Kochani, byłem zawodowym pięściarzem. Przez 20 lat boksowałem i to na największych arenach świata. Boksowałem dwa razy o Mistrzostwo Świata, raz w Madison Square Garden w Nowym Jorku, tam gdzie Muhammad Ali czy Mike Tyson. Były momenty, że miałem wszystko, co by chciał mieć każdy młody facet tutaj na ziemi. Mnóstwo kasy, rozpoznawalność, ubiegające się za mną panienki, luksusowe samochody. Ale w momencie, gdy przeżyłem śmierć kliniczną, gdy zrozumiałem, że jest coś więcej niż tylko to, co widzę oczami tego świata, gdy zawołałem do Boga, że wstydzę się, że nigdy Go nie poznałem, następnego dnia znalazłem Słowo Boże na ulicy. Im bardziej zagłębiałem się w Słowo Boże, tym bardziej przybliżałem się do Boga, a światłość, którą jest nasz Pan, zaczęła napełniać mnie. Z każdym kolejnym dniem stawałem się innym człowiekiem. Gdy Słowo Boże zaczęło żyć we mnie, zobaczyłem, że jest coś więcej i karmiłem się każdym dniem tego i zaczynałem całkowicie widzieć inaczej świat. To jest coś niesamowitego. Ja zachęcam każdego z was, abyście otworzyli Pismo Święte, abyście zaprosili Boga do swojego życia, a wszystko się zmieni. To mogę wam gwarantować. Życzę wam wszystkiego dobrego i błogosławię was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa.